Firma HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom prezentują Dom na start bez kredytu.
Siemaneczko, witamy. No i tak, wczoraj miałem coś uspawać, jakiś rozwijak zrobić, ale powiem wam, nie miałem czasu. Na szybkiego teraz skręciłem takie ustrojstwo, ale działa, nie? Tutaj ciągniemy. Pyk. Jak widać, rozwija się. Gwizdłem córce stary fotel, ale żadna strata, bo już był podniszczony, także odkupię jej nowy. No i tyle, nie? Powiem wam, mamy styczeń, ale jest naprawdę piękna pogoda, do 12 stopni podają, ale można się przeliczyć, bo 2 stopnie na plusie pokazywało, jak jechaliśmy, a w dwóch miejscach widzieliśmy, jak się ktoś przeliczył. Także co? Koniec gadania, bierzemy się za robotę. No i tak, bierzemy się najpierw za ten pokój. To jest czwóreczka. Wczoraj mówiłem, że weźmiemy się pierw za sypialnię, ale tu idzie przy ścianie, także będzie lepiej po prostu najpierw tutaj pójść do tego pokoju, później pójdziemy do sypialni. Oczywiście do rozdzielacza podpinam się w takiej kolejności, jak mi rozrysował Adam. Z prawej strony rozdzielacza będzie zasilanie i powrót. Od lewej strony pierwsze przyłącze, czy jak to się nazywa, idzie do grzejnika, to jest jedyneczka. Grzejnik w łazience, dwójka jest korytarz, trójka sypialnia, czwórka pokój, czwórka pokój, piątka łazienka, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka. Ogólnie jest 8 sekcji podłogówki, jeden grzejnik. My zakupiliśmy rozdzielacz jedenastkę. Po prostu wolałem, żeby był jakiś zapas, prawda, żeby się później nie zdziwić. Cena była nieznaczna, znaczy różnica w cenie była nieznaczna, a zawsze mamy jakiś zapas, tak? 2T po prostu się zaślepi i tyle, nie? Także w przyszłości w razie co, w razie czego można będzie coś podpiąć. Nie wiem, raczej nie będzie takiej sytuacji, no ale nie przeszkadza, tak? Dosłownie tyle miejsca jakby tracimy, ale to nie ma żadnego znaczenia. Tutaj w końcu, tak jak mówiłem, decyzja padła na gaz, także tu będzie prawdopodobnie piec wisiał. Tutaj będzie hydrofor, a tu boiler. Dobrze? Tak, boiler jest z ciepłą wodą. Tak, boiler, hydrofor. I będzie elegancko. Dobra, bierzemy się. No i lecimy.
<laughs> Kółka są, nie wiem, czy to nie trzeba się pozbyć tych kółek jeszcze. Dobra. Rozwijać. Lecimy pierw tutaj. Tutaj macie ile rurki wam zostało, nie? Tam jest od metra, a tutaj mamy <clears throat> 97 metrów. No i ten kawałek z 98 metrów, także starczy, nie? I idzie. Dobra, i teraz tak. Może jeszcze sobie trochę pomogę, ale przy takim rozwijaniu to nam z automatu się trochę naprostuje, nie? Co nam pomoże. Dobra. Teraz tak. To utniemy, bo jest takie niezaładne. To cięcie było. Dobra. Widać. Teraz kalibrator. Delikatnie, nie ma co pchać za bardzo, bo te nożyki wtedy rwią to. A tak to ładną faskę nam zrobią. O, i wystarczy, nie? Tutaj ma takie nożyki. I dobra, teraz tak. Lecimy z tym, prawda? I tu w ścianie robimy osłonę. I tu. Ale my nie będziemy się tu przebijać, to jest, będzie dylatacja w drzwiach, prawda? Dylatację jak mamy, robimy w osłonie 30 cm przed dylatacją i 30 po. W ścianie już też zrobimy to samo. Zrobimy, jakby była dylatacja. Także takie 60 cm razy 2. Najpierw sobie nawleczemy wszystko. 1,20 m najpierw. Ciachnę. 1,20 m. I to zostanie akurat tu. 1,20 m. 60.
Dobra, nawlekamy. To. To. To nam zostało. Starczy. Starczy będzie. Nawet można trochę uciąć. Dobra. Okej. Idę zobaczyć, co tam się dzieje. Elegancko. Tutaj zobaczę, czy... Nie, nic się jej nie dzieje. Dobra. Aby wyjść do pokoju, to już będzie szło, mi się wydaje. Mam te trzy, mam. No i dobra. To będziemy podpinać tu. Ta, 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 ta. Najpierw nakrętka, później ten dzyndzel, później to. A, nie tutaj. Chwila, musimy zobaczyć, który to jest ten pokój. <laughs> Czwórka. Czwarte podejście. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj pakujemy. Oczywiście przed zalaniem posadzek zrobimy jeszcze próbę szczelności. Dobra.
Nie brałem, nie wsuwałem tej sprężyny, bo nie ma sensu. Dobra, idę spinki wezmę i lecimy. No i teraz tak, ogólnie tutaj wychodzimy w tą stronę 7 podejściami, nie? Także dobrze mówię? Dobrze mówię? Chyba źle mówię, a może i dobrze. Chwila. Raz, dwa, trzy, cztery. 4, czyli razem jest 8. 8 rurek, prawda? Co 10 nie zrobimy, a może i zrobimy. 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. Idealnie, że tak powiem. <laughs> Dobra, to tam musimy dziabnąć tutaj, nie? Tu, bo... Bo nie tak. Tu mamy jeszcze tak. Teraz ta pójdzie tu, powrót pójdzie tu. Ta pójdzie tu, powrót pójdzie tu. To ta pójdzie tu. Ta pójdzie tu. I powrót pójdzie. <laughs> Teraz wiecie, o co chodzi? O to chodzi, że muszę to tak zagiąć. Jeszcze. I polecieć tak, nie? W miarę tu, żeby było prosto. Krzywo prosto, ale ostro. Dobra. Bo tak, powrót przyjdzie nam tu. Jedna sekcja idzie tam, to czyli pójdzie zasilanie i powrót. I będzie cacy. I teraz tak. Mamy tutaj kratkę i będzie syfon. I pytanie, czy nam to nie będzie wysuszać tego syfonu. Zaraz naradzę się. Wiecie co, nie mogę się dodzwonić, ale i tak się odsunę. Bo skoro nam tu pójdzie dwa, po prostu zrobi się tutaj taki manewr, nie? O. I tak tu będzie cieplutko w tej kotłowni. No wydaje mi się, że nie powinno być tak przy samym tym. <clears throat> Chodzi o to, że jak będzie Wysychać za bardzo. Za szybko. To niedobrze, nie? Może później capić. Znaczy jak wyschnie, to na pewno będzie capić. Dobra, tu przelecimy tak. Do połowy. Przejdzie przez to. Wlazło. I wystarczy. To uciekamy pod drzwi. 10 centów, nie? Od ściany ma iść. Także po tej pierwszej kreseczce. Dobra. Gdzie moje? O. Chwila. No i tak, oddzwonił Adam i mówił, że są kratki takie suche, także się takie założy i będzie gitara. Można iść przy samym tym, ale i tak się troszkę odsunąłem. Jeszcze można tu kawałek założyć tego, otuliny, nie? Żeby w tym miejscu tak nie grzało. Zobaczymy, w każdej chwili można to podłożyć. Zobaczę, jak będziemy z posadzkami szli, ale no czy tak, czy siak, będzie dobrze. Dobra, tu mam, tu mam. Uciekam tam. Nawet nie czuję, jak ja rymuję. I tak to jest małe pomieszczenie, tak jak Adam mówi, to będzie tutaj cieplutko, nie? Ta, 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 ta. I tutaj widzicie, z tamtej strony rozwijałem i wyszło mi, że teraz z tej strony jest przerywana, nie? 10 centów. Także lecimy.
Adam mi tłumaczył, jak to zawijać. Tak jakbyś krowę doił. <laughs> Tylko najgorsze, że ja w życiu krowy nie doiłem. Nie no, jak byłem mały, to może tam próbowałem. Babcia doiła, pamiętam. Leciało się do sadu i ze szklaną jeszcze takie z pianą, pyk. Dobra, i tu musimy dotąd dojechać. Tłumaczył, żeby tak kilka razy powoli ona się zagnie, nie? Taratata. Nie wiem, czy nie za gęsto walę tych spinek. Spróbujemy rzadziej na takich prostych odcinkach. Rozwijak działa. Fajna robota, powiem wam. Stawić. Jak krowę. Sorry, ale z nosa to mi tak... No. <clears throat> Nie będę opisywał, bo może ktoś coś je. <laughs> Nie, chyba to przesadziłem. Przesadziłem, trzeba dalej. No.
Dobra. Lecę, wracam. Wracam później, jak już będzie jakiś wzorek. Zima, hurra! Zobaczcie w kilka minut, jak się pogoda zmieniła. Dopiero słonko świeciło. No i tak, dojechałem tutaj i teraz zostawiamy sobie 20 cm, tak? Bo co 10 cm idzie rurka, także lecimy teraz 20 cm od tego, żeby zostawić 10 cm na powrót. O, jakoś takoś. Dobra, nie żałujemy spinek, żeby było tak jak ma być. Ostatnio widziałem jakiś film na YouTube, gościu poszedł z kamerą termowizyjną i jak tam były rozłożone rurki, to masakra, w ogóle żadnych odległości, nie? O tak pu, pu, pu. Jakim się położyło, tak było, nie? Dobra, i teraz tak. 10, 20. Musimy tutaj. Nie wiem, czy to z tą krową to o to chodziło. Powolutku, powolutku. Mam tą sprężynę, ale ganiać ją cały czas to jest... Boję się tylko, żebym nie złamał, nie? Bo jakbym złamał, to trzeba to ściągać wszystko i nową rurkę kłaść. Niefajne, nie? Jeszcze raz. 10, 20. Dobra. Wyprostować sobie, żeby nie sprężynowało. Powiem wam, że nie wiem, czy tym takerem, czy na pewno jak ktoś ma wprawę, nie? Ale czy tak równo się wtedy ułoży na stojąco? Być może i tak, ale nawet Adam powiedział, że na kolanach się <laughs> dokładniej zrobi jak ze sprzętem.
O. No nie twierdzę, że ze sprzętem nie można zrobić też dobrze, nie? Żeby nie było. Dobra, lecę, wrócę, jak będziemy wracać. <laughs> Z powrotem. No i wracamy. Teraz między tymi rurkami po prostu z powrotem. No i bateryjka padła, także wracam z powrotem między tymi rurkami, co rozstawiałem. Tak jak mówiłem, 20 cm robiłem odstępu, teraz jak wrócę, to będzie po 10 cm, tak jak ma być, nie? Już prawie pół godziny filmu jest, także wrócę później, nie będę przedłużał, że tak powiem. Nie będę was na minę wprowadzał, powiem wam, jak macie gdzie pożyczyć takera, pożyczajcie, bo naprawdę fajnie się to robi na stojąco, nie? Przecież tu bym sobie przytakerował teraz i no i też można to zrobić bardzo dokładnie, nie? Także, żeby ktoś się nie zasugerował tym, że ja tak robię i ktoś później będzie cierpiał na odgniecenie kolan, nie? <laughs> Teraz tak, doszliśmy do końca. No i musimy sobie odmierzyć i uciąć, prawda? I teraz tak, tu mamy, zostało nam 25 metrów, także zmierzę, ile jest miarką, no i tam z zapasem jakimś utnę, później tędy przewleczemy. Zresztą pokażę. No i tak, mierzę sobie tutaj. Tu mamy 2,20, ale polecimy dalej. 2, 2,40, 2,40, tutaj pykniemy tak. Tutaj mamy 2, 2, 4,40. Tnę 4,5 metra. Jak jest 25, to musi zostać, no liczcie, 20,5 metra. Powiem wam, i tak kawałków zostanie. Także utniemy na 20. Mam nadzieję, że oni to dobrze znaczą. <laughs> Tak jak przewlekacie przez jakieś dziury czy coś, dobrze sobie taśmą złapać. Wcześniej tego nie zrobiłem, ale uważałem na to, żeby nie złapać jakiegoś kamienia czy coś, nie? Bo nie będziecie widzieć, a później będzie problem. I teraz znowu sobie nawleczemy, tylko miareczkę. No i jesteśmy z powrotem. Także tak to zrobimy. Tutaj się przytulimy. Tu pójdą jeszcze. Może na tym. O. Nie no, żeby mi się nie krzyżowały. Jakoś musimy się tutaj upakować.
Dobra. Jest ok. Nie dopycham mocno tego, bo na początku jak wodę robiłem, tak się dorwałem do tego, za bardzo pchałem i takie zadziory się tu robiły, nie? Także delikatnie i naprawdę ładna faska się robi. Dobra, pierw to, później to, później to i teraz to. O. Skręcam od razu. No. Dobra. Tak wygląda domek w śniegu. Jeszcze nie było. Ale płaty, co? <laughs> Człowiek się cieszy, jakby pierwszy raz widział śnieg na oczy. No i tak, teraz robimy trójeczkę, czyli sypialnię. Lecimy sobie tu, do wiatrołapu. Tutaj, jak widać, szerzej są te rurki, bo tu będzie zabudowa, prawda? Także nie ma sensu walić, no, co 10 cm, nie? Nawet mam to tak rozrysowane, także tak to robimy. Tu, pyk. Tu będzie mi się wydaje o wiele szybciej, bo nie ma tego załamania, nie? Ale zobaczymy w praniu, jak to będzie. No i tak, ja uciekam. Powiem wam, jak za robotę się wezmę, to normalnie w jakiś trans wpadam. Jeszcze bym się spóźnił, a zobaczcie, jaka pogoda. Także tak na szybkiego jeszcze takie pytanie do was, czy nie znacie jakiejś firmy, która wykonuje posadzki cementowo-wapienne, bo powiem wam, jaja takie same jak z hydraulikiem. Byłem umówiony z firmą, no i od kilku dni nie odbierałem telefonów, nie? Także jeżeli macie jakąś firmę do polecenia, okolice Kozienice, Warka, Białobrzegi i Radom, to dajcie znać, nie? A jak nie, to zalejemy sami. Także <laughs> trzymajcie się do następnego.